Dzień dobry. W dzisiejszym filmie pokażemy, jak zaprogramować czytnik linii papilarnych producenta Idencom. Teraz tak. Jeżeli świecą trzy diody, tak jak tutaj widać, zielona, czerwona oraz niebieska, świadczy to o tym, że czytnik linii znajduje się w stanie fabrycznym, nie są przypisane żadne palce użytkownika, nie jest dodany żaden użytkownik jako użytkownik administratora. W tym momencie możemy przystąpić do programowania czytnika. Pierwsze, w pierwszej kolejności musimy zaprogramować palec administratora. Może być to sześć różnych administratorów lub jeden administrator, który ma powielony palec jako palec administratora. Więc tak, zaczynamy. Przeciągamy raz. Mignie zielona i czerwona dioda, świadczy to o tym, że palec został zapisany. Drugi raz, trzeci, czwarty, piąty, pięć razy. Najnowsze czytniki są skonstruowane w taki sposób, że pomimo tego, że w instrukcji jest napisane, że należy przeciągnąć sześć razy, one weryfikują jakość naszych linii papilarnych, dlatego ten, te, ta ilość sześć razy może być delikatnie mniejsza lub większa, w zależności od tego, w jakim stanie są linie papilarne użytkownika. Jak zauważyliśmy, świeci się teraz tylko niebieska dioda. Świadczy to o tym, że jest zaprogramowany palec administratora i możemy przystąpić do programowania yy, użytkowników.